Cześć! Dzisiejszy odcinek nie jest o maskowaniu. Jak ostatnio na kanałach e, można parę takich filmików spotkać. Tematy na czasie. Dzisiejszy temat jest raczej o demaskowaniu, o odkrywaniu symboli pogańskich, które przejął chrześcijanizm.
Budzę się rano, a obok śpi ona. Na palcach z łóżka wymykam się, zakładam buty z demobilu, ciepłe skarpety i mundur z Bundeswehr. A ona dokąd znów udajesz się? Nie myśl, że nie wiem, co robisz w tym lesie. Jesteś jak dendrofil, jesteś jak dendrofil. Ty wybrałeś drzewa zamiast mnie. Jesteś jak dendrofil, jesteś jak dendrofil. Ty wybrałeś drzewa zamiast mnie.
Początek wiosny to okres, w którym dawni Słowianie kultywowali wiele tradycyjnych obrzędów związanych z budzeniem się przyrody do życia i z pokonaniem ciemności przez światłość. Obecnie to czas oczekiwania na święta wielkanocne, podczas których większość z nas zasiada przy świątecznych stołach, bez względu na to, czy związani jesteśmy z chrześcijaństwem. Warto jednak pamiętać, że większość zwyczajów wielkanocnych, które nadal są żywe, wcale nie wywodzi się z kultury chrześcijańskiej. W większości to dawne pogańskie tradycje. Skąd zatem wzięły się pisanki, oblewanie wodą czy święcenie pokarmów? Na przełomie marca i kwietnia poganie tradycyjnie świętowali rozpoczęcie wiosny i ponowne odradzanie się przyrody. Jednym z takich świąt były Jare Gody, podczas których żegnano Marzannę, a witano Jaryłę. Święto to przypadało na dzień równonocy wiosennej. Od tego właśnie dnia znów światło zaczyna królować nad ciemnością. Natomiast wśród Germanów w tym okresie odbywały się obchody ku czci Ostary, bogini płodności i wiosny. To właśnie od jej imienia wyprowadzone zostało angielskie Easter. Wiele tradycji, które obecnie kultywujemy, ma znacznie dłuższy rodowód niż zdajemy sobie z tego sprawę. Weźmy chociażby zajączka wielkanocnego. To od wieków pogański symbol płodności, która utożsamiana była także z wiosną i jej budzeniem się do życia. Symbolika zajączka wielkanocnego wiąże się zatem z jego rozrodczą aktywnością prowadzoną wiosną. Zając był także ulubionym zwierzęciem bogini Estry, anglosaskiej odpowiedniczki Ostary, którego postać miała przyjmować podczas pełni księżyca. Zajączek jednak to nie jedyna tradycja o długiej historii. Pogańskie korzenie ma także święconka, która obecnie odbywa się w kościołach. Zwyczaj ten zawędrował do Polski około dwunastego wieku. Wywodzi się on z pogańskich uczt, podczas których błogosławiono jedzenie, a jego część ofiarowano bogom. Akurat biała kiełbasa nie jest żadnym symbolem pogańskim. Przyjęliśmy to z kultury, można powiedzieć, że niemieckiej. Kiełbasa biała została wynaleziona w tak mniej więcej połowie dziewiętnastego wieku w Niemczech właśnie. Aczkolwiek nasza kiełbasa jest o wiele smaczniejsza, lepiej przyprawiona. Jest czosneczek, majeranek, inne przyprawy, które są o wiele lepsze niż niemieckie. Dzisiaj będzie właśnie kiełbasa w sosie śmietanowo-chrzanowym. Chrzan zaś w kulturze ludowej miał dość duża, dużą symbolikę. Symbolizowało męskość, witalność, Później zostało to przyjęte do kultury chrześcijańskiej jako symbol męki pańskiej, gdyż ta gorycz chrzanu i ta jego moc wyciskająca łzy z niejednego symbolizowała właśnie tą mękę. Bierzemy się za robotę. Warto przy okazji też wspomnieć, że rzeżucha, którą często ozdabiane są święcone potrawy, jest kolejnym symbolem płodności i odradzającej się przyrody. Zwyczaj jej wysiewania sięga aż czasów świąt ku czci Adonisa. Najstarsze polskie pisanki zostały odkryte na wyspie Ostrówek i datowane są na koniec dziesiątego wieku. Skorupki jajek barwione były za pomocą między innymi łupin cebuli, a wzory kreślono roztopionym woskiem. Pierwotnie jajko związane było z symboliką płodności i powstaniem nowego życia. Wiązało się także z kultem solarnym. Słowianie podczas jarych godów obdarowywali się właśnie jajkami, które symbolizowały witalność i pomyślność. A dziś niektórzy z nas na ich wzór dzielą się jajkiem przy wielkanocnym stole. Śmigus dyngus. Rytuał ten miał przynieść czystość i zdrowie. Jeszcze po przyjęciu chrześcijaństwa na naszych ziemiach pilnie kultywowano ten zwyczaj i nawet najbardziej delikatne osoby dbały o to, by trochę wody na nie skapnęło, gdyż gwarantowała ona płodność i zdrowie i chroniła przed staropanieństwem. Kościół nie był w stanie pozbyć się tego zwyczaju, więc oczyszczające właściwości wody skojarzone zostały z wodą święconą. Poganie też bardzo chętnie po nadejściu wiosny ucztowali i składali sobie wizyty, co i my kultywujemy do dziś, zwłaszcza w okresie wielkanocnym. Bez względu na to, z jakim i czy w ogóle wyznaniem się identyfikujemy, wiosenne świętowanie mamy w naszych słowiańskich, pogańskich korzeniach. Współczesne tradycje palm wielkanocnych wiąże się z wjazdem Jezusa Chrystusa do Jerozolimy, podczas to którego witano Zbawiciela oliwnymi bądź palmowymi gałązkami. W rodzimej kulturze rola wspomnianych gałązek przypadła wierzbowym witkom, którym w słowiańskiej kulturze od dawien dawna przypisano magiczne znaczenie. Wierzba to drzewo kojarzone wśród Słowian z płodnością i siłami nieczystymi. Na słowiańskiej ziemi był powszechnie praktykowany zwyczaj smagania wierzbowymi gałązkami w celu obdarzenia smaganego płodnością. W ten sposób kawalerowie uderzali panny oraz panny kawalerów. Co więcej, wzmacniającego organizm smagania nie szczędzono też hodowlanym zwierzętom, które dzięki temu mogły wydać na świat zdrowy i liczny miot potomstwa. Znane były nawet praktyki wzajemnego uderzania się wielkanocnymi palmami tuż po mszy w niedzielę palmową. Nie mogący się uporać z tym zwyczajem zwierzchnicy Kościoła katolickiego z czasem nadali mu nową symbolikę smagania się gałązkami, jest wspomnieniem męczeństwa biczowanego Chrystusa.
Biała kiełbasa z chrzanem, symbol świąt wielkanocnych, aczkolwiek nie ma nic wspólnego z jakimiś wielkimi tradycjami. Została przyjęta jako nasza tradycja.
Nieważne kto jakie święta obchodzi, kto jakie symbole wykorzystuje. Chciałem życzyć, jak to nazwie, chciałem życzyć wesołych świąt wszystkim. Czy to Wielkiej Nocy, czy odrodzenia wiosny, pokonania słońca nad ciemnością. Wesołych świąt.